W dzisiejszym przeglądzie redakcji GLOBenergia podwyżki cen prądu, Tauron straszy Unią Europejską, spore odmowy przyłącza do sieci instalacji fotowoltaicznych oraz nowatorski sposób na walkę ze smogiem. Bogdan Szymański, Zapraszamy.
Grzegorz Burek. No jesteśmy w roku 2022. Zapowiadane podwyżki cen prądu materializują się na rachunkach, ale no przecież jak to w Polsce musi być ktoś winny tym podwyżkom.
Niestety. I właśnie to jest ciekawostka, proszę Państwa, ponieważ ja dostałem wyjaśnienie, dostałem drogą mailową wyjaśnienie, które było realizacją obowiązku informacyjnego i dostałem takie wyjaśnienie od Tauronu. I zobaczmy tutaj, w mailu dostałem ciekawą grafikę, gdzie Tauron wyjaśnia, dlaczego drożeje i z czego się składa energia elektryczna. I tutaj koszty wytworzenia energii elektrycznej.
koszty wytworzenia energii elektrycznej.
I tutaj doszliśmy do nowatorskich pomysłów, a powiem o tym zaraz. Popatrzmy się, 59% koszty uprawnień do emisji CO2, wynikające mocno podkreślone z polityki klimatycznej Unii Europejskiej, 25% koszty pozostałe. Bardzo nie lubię, jak księgowość mi podaje koszty pozostałe, bo nie wiem, co to jest. 8% koszty obowiązków OZE i znowu wynikające z polityki klimatycznej Unii Europejskiej, 6% koszty własne, 1% akcyza, 1% marża. Czyli na taką logikę widzimy, że w zasadzie cała ta energia elektryczna składa się z 6% własnych, te 25% pozostałe nie wiem, może to są delegacje, szkolenia. I co ciekawe, 67% to Unia Europejska. I dlaczego powiedziałem...
Ja myślę, że tutaj są wspólni PR-owcy TVP Info i Tauronu,
Bardzo, bardzo, bardzo podobna narracja tutaj jest i także powinniśmy tutaj przedstawić Państwu i postraszyć Państwa również w pasku, dlaczego tak się dzieje. Ale coś ciekawego, dlaczego to jest nowatorskie. Do tej pory byłem przekonany, że w Polsce czy na świecie mamy elektrownie węglowe, gazowe, atomowe. No też, No tak, dostarczamy uran, węgiel, czy węgiel brunatny.
które zużywają jakieś paliwo. gaz
I tutaj mamy nowatorskie elektrownie, z których korzysta Tauron, bo to są elektrownie, które chyba, nie wiem, czy opalane jest czy świadectwami, uprawnieniami do emisji CO2, bo w tych całej strukturze czego tu nie ma? Nie ma paliwa, nie ma w tych uśrednionych kosztach wpływających na cenę energii elektrycznej nie ma tych kosztów wytworzenia.
Tak, przy 70% w Polsce wytwarzania energii elektrycznej z węgla kamiennego i brunatnego nie ma tego kosztu w kosztach wytworzenia energii według Taurona.
Czyli palimy świadectwami
No oczywiście trochę prześmiewczo o tym mówimy, to jest pewnie w tych kosztach 25% kosztach pozostałych, no ale to by politycznie źle wyglądało, że 25% koszty paliwa, węgla i tutaj jeszcze przyznać się rosyjskiego, czy powiedzieć, że drogiego polskiego, no to byłoby ciężkie.
tych pozostałych. Chociaż wydaje mi się, że tutaj PR-owi zrobił błąd, bo zamiast 59,8% jednak już mógł dopalić to i zrobić 67% winna UE waszym
Tak, ale jednak tutaj warto pewne rzeczy wyjaśnić.
rachunkom.
Może jeszcze kończąc kwestię PR-ową, bo ja sobie całego tego maila przeczytałem.
W końcu ci go sforwardowałem.
Tak. I no, tam jest też takie wyjaśnienie, że uprawnienia do emisji CO2 stanowią 59% kosztów wytwarzania. Jest to jeden z najważniejszych powodów wzrostu cen energii w całej Europie. Nie tylko w Unii Europejskiej, ale w całej Europie. Więc no, z tego maila dowiaduję się, że nawet na Ukrainie, w Rosji, na Białorusi ceny energii rosną z powodów uprawnień do emisji CO2.
Z powodów polityki.
Oczywiście nie będziemy się już na tym pastwić, no jest pewnie skrót myślowy czy błąd ewidentnie, bo ktoś z PR-owców się po prostu rozpędził z rzucaniem winy na to CO2. No ale tutaj przecież też, jeżeli już idziemy tą drogą, czyli takiego PR-u, no to warto dodać po przecinku, że przecież to rząd Donalda Tuska zgodził się na system Euro ETS, później zgodził się na niego rząd Mateusza Morawieckiego, co więcej, zgodził się na podwyższenie tych celów, które doprowadziły właśnie do tego skokowego wzrostu ceny uprawnienia do emisji CO2.
Ale tutaj musimy, sorry, dodać jednak co się dzieje z...
I jeszcze jedną rzecz, ale pozwól mi skończyć. Jeszcze jedną rzecz na końcu po kropce bym dodał, że beneficjentem tego jest Skarb Państwa i w zeszłym...
No właśnie, to chciałem powiedzieć. 25 miliardów uzyskujemy z tych uprawnień, czyli te pieniądze są w Polsce, one nie znikają.
Tak, i od początku funkcjonowania tego systemu polski Skarb Państwa wzbogacił się o około 50 miliardów złotych na handlu emisjami, bo jak ten system jest zbudowany, i tutaj też dobrze, żebyście Państwo, żebyśmy wszyscy wiedzieli. Są generalnie cztery takie pule. Dwie główne pule to są darmowe uprawnienia. Te darmowe uprawnienia przez długi czas dostawała polska energetyka. Te uprawnienia są zarezerwowane dla tego przemysłu, który jest wrażliwy na cenę uprawnień do emisji CO2, gdzie ze względów technologicznych nie da się uniknąć tej emisji. I no, ten przemysł po prostu by z Europy odszedł, no, na przykład huty. I one dostają darmowe uprawnienia do emisji CO2. Druga pula, bardzo duża, to są właśnie pula aukcyjna, gdzie te uprawnienia są przyznawane krajom członkowskim, między innymi Polsce. A benchmarkiem jest emisja z roku 2005-2007, czyli tyle, ile emitowaliśmy, my tak proporcjonalnie tą pulę mamy. I później są dwa fundusze, które powinny zostać przeznaczone na innowacjoność i transformację energetyczną, ale to są kilkuprocentowe udziały i Polska jest też głównym beneficjentem tych funduszy. Więc tutaj warto podkreślić, że tak, oczywiście koszt uprawnienia do emisji CO2 wpływa na cenę energii, ale to, że on wpływa tak bardzo w Polsce, to niestety to są zaniedbania.
To jest nasza decyzja polska na ten temat.
Tak, grubo ponad dekady, gdzie wszyscy politycy po kolei zakładali, że to straszenie uprawnieniami do emisji CO2 się nie zmaterializuje, że te uprawnienia będą tanie. I jak zaczęły być drogie, no to pojawił się problem. I nie jest oczywiście prawdą, że w całej Unii, w całej Europie ceny rosną przez uprawnienia do emisji CO2. Nie jest też prawdą, że w całej Unii Europejskiej w sposób istotny wzrosły ceny energii przez uprawnienia do emisji CO2, bo jest wiele krajów, które mają tą emisję bardzo niską, gdzie mają źródła niskoemisyjne, czy to na przykład atomowe jak Francja, czy odnawialne źródła energii jak Skandynawia. I tam ten wpływ uprawnień do emisji CO2 jest generalnie mały.
Nikt nam nie zabroni inwestować w OZE, w inne źródła energii, to jest tylko nasz błąd, ale jeszcze jest drugie pytanie. Nawet patrząc na elektrownię węglową z uprawnieniami, kosztami uprawnień, czy te ceny, które obserwujemy na giełdzie, jednak nie przekraczają ponad to mimo wszystko za megawattogodzinę?
Znaczy, cena właśnie giełdowa oczywiście jest skorelowana z ceną uprawnień do emisji CO2, o tym mówiliśmy, ale jest ona wyższa niż wynikałoby to z kosztu paliwa i uprawnień do emisji CO2. I ten dodatkowy wzrost, on wynika właśnie już stricte z zaniedbań w inwestowaniu w infrastrukturę energetyczną. Po prostu mamy za mało źródeł wytwarzania. Ale co więcej, nawet jeżeli byśmy założyli, nawet jeżeli byśmy jako Polska podjęli tą decyzję, że węgiel jest naszym skarbem, który trzeba chronić, czarnym złotem, który trzeba chronić ponad wszystko, to i mielibyśmy nowoczesne elektrownie węglowe, to ten koszt energii byłby dużo niższy niż obecnie.
Czarnym złotem.
To taki przykład. Nowoczesne elektrownie węglowe mają ten krańcowy koszt wytwarzania, czyli paliwo plus CO2 na poziomie około 370 zł za megawattogodzinę przy obecnej cenie uprawnień, czyli ponad 80 euro za tonę, a te najstarsze elektrownie, które już dawno powinny zostać wyłączone z uwagi na ich wiek i na bardzo niską sprawność, ten koszt wytwarzania mają w granicach 600 zł albo nawet ponad 600 zł za megawattogodzinę. I tu jest właśnie problem, że transformacja naszej energetyki to wygląda tak, że no, OZE to tak wspieramy, żeby za bardzo się nie rozwijało, czyli jak się próbuje szybciej rozwinąć jak rynek prosumencki, to się za chwilę zaciąga hamulec ręczny. A z kolei jeżeli mówimy o dużej energetyce, no to mamy elektrownię atomową, które przez ponad dekadę nawet nie wybraliśmy miejsca na jej lokalizację.
Ale agencję mamy, która wydaje sporo pieniędzy.
Ale mamy agencję, mamy nawet dwie spółki, EJ1, EJ2, które nawet sponsorują jakiś klub chyba siatkarski.
Co więcej, jak już inwestujemy w zawodową energetykę typu węglową, no to mamy przykład Ostrołęki, której teraz coś wyburzamy, jakieś kominy.
No ale słyszałeś o tym, jak państwo państwu zleca budowę kolejnej elektrowni węglowej i co się dzieje z elektrownią w Jaworznie.
No, dokładnie.
Przypomnijmy może państwu.
Chwilę popracowała i uległa takiej awarii, że jest remontowana, no już będzie blisko rok, niedługo, a niektórzy eksperci powątpiewają, czy nawet po tym remoncie uda się uzyskać pełną wydajność tej elektrowni, bo pewne błędy, które zostały popełnione, już będą ciężkie do naprawy. No jeżeli my tak transformujemy naszą energetykę, no to niestety, proszę Państwa, takich propagandowych maili będzie w kolejnych latach zapewne więcej i więcej uzasadnień, skąd te ceny się biorą. Ale ja jeszcze jedną rzecz, może ona nie jest aż tak ciekawa, ale warto się do tego odnieść, do tego punktu o kosztach obowiązku OZE i efektywności energetycznej wynikającej z polityki klimatycznej Unii Europejskiej. I tu warto podkreślić, że to nie jest w tym ten system aukcyjny, który obecnie mamy w tych 8%, dlatego że system aukcyjny jest zawarty w opłacie OZE i to jest osobna w ogóle pozycja na rachunku. Z kolei w cenie energii są tak zwane świadectwa pochodzenia, między innymi zielone certyfikaty, tak, tak zwane kolory, ale to jest stary system, patologiczny stary system, który na szczęście w 2015 roku zakończył się, czyli nowe elektrownie nie wchodziły w ten system, no ale on jeszcze wiele lat z nami będzie.
Czy tak zwane kolory.
I to był tak patologiczny system, który wymyślił ówczesny polski rząd. Unia Europejska nakazała wspierać OZE, ale nie mówiła jak, my wymyśliliśmy sobie te zielone certyfikaty. I między innymi, nie wiem czy pamiętasz, ale mówiliśmy już kilka lat temu w wideoblogu, że do Polski sprowadza się jakieś łupiny kokosowe, tylko po to, żeby je spalić razem z węglem, obniżając sprawność elektrowni, żeby uzyskać zielony certyfikat.
Tak, tak, pamiętam. To było chore.
No i to jest właśnie ten typ polityki, to jest te 8%.
Ale reasumując, jednak proponujemy, by Tauron zajmował się, jeżeli polityką informacyjną, to polityką informacyjną dotyczącej energetyki, a politykę zostawmy polityką bądź telewizji. Kolejny temat poruszany w naszym portalu globenergia.pl to masowe odmowy przyłączenia instalacji OZE do sieci. I tutaj dodajmy, nie mówimy o instalacjach prosumenckich, o instalacjach biznesowych, czyli dużych elektrowniach. I co zaobserwowaliśmy, znowu nieszczęsny Tauron musimy wywołać do tablicy, ponieważ Tauron za rok 2020...
Tak, ale to jest inny Tauron. To jest tylko zbieżność nazw. Tauron dystrybucja. Wcześniej mówiliśmy o Tauronie sprzedaż.
Tak, bo mówimy teraz o operatorze systemu dystrybucyjnego.
Dystrybucyjnego, tak.
Tak, dokładnie. Więc Tauron za rok 2020 przyjął decyzję odmownej przyłączenia do sieci instalacji OZE wielkości 5%. A za rok 2021, i to nie cały, bo od stycznia do września, tych odmów było 25%. Ćwierć złożonych wniosków zostało potraktowanych odmownie.
I tutaj skonsultowaliśmy się z kancelarią CC Law, z panem Witoldem Chmarzyńskim, by porozmawiać o takich barierach rozwoju instalacji fotowoltaicznych, elektrowni fotowoltaicznych w tym przypadku. I tutaj rzeczywiście że kancelaria prowadzi wiele spraw i podała, że rzeczywiście spotykają się z masowymi odmowami. I teraz ważna sprawa. Dlaczego operatorzy odmawiają przyłączenia dużych instalacji OZE do sieci? To są dwa powody. Pierwszy powód: przesłanka braku możliwości technicznych. Drugi powód: brak dopuszczalności lokalizacji instalacji na podstawie treści miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Czyli albo warunki techniczne, albo plan przestrzenny. I co się okazuje? Okazuje się, że to, co kancelaria zwraca uwagę, że jednak te odmowy, proszę Państwa, są pisane na kolanie. I tu mi się kojarzy taka praktyka, którą od znajomego słyszałem w sklepach odzieżowych, że jeżeli reklamujesz dżinsy, na wszelki wypadek ci piszemy nie, odmawiamy, dopiero klient, który się awanturuje, dostanie, dopiero zaczyna być rozpatrywana ta reklamacja.
Ale powiem Ci, że nawet to idzie troszeczkę dalej. Jak już nawiązałeś do sklepu odzieżowego, to wygląda trochę tak, że przychodzi klient do sklepu, jest pełna półka spodni, pyta się o rozmiar XL, a ty mu mówisz nie ma. Ale na pewno nie ma? No nie ma. A niech pan sprawdzi. Sprawdza. O, no, jednak jest. Bo to chyba tutaj głównym problemem jest to, że dla spółek, dla operatorów systemów dystrybucyjnych klient to jest problem.
Znaczy to jest problem. Mhm.
To jest w ogóle irracjonalne, to wynika w ogóle chyba z charakteru tych spółek, bo generalnie dla każdej prywatnej firmy klient to skarb. Każdy kolejny klient to skarb, no bo przynosi nam przychód, z którego mamy zysk. A w spółkach dystrybucyjnych, ja odnoszę, oczywiście to jest tylko moje wrażenie, ale wrażenie wynikające naprawdę z bardzo wielu rozmów i wielu problemów, no, głównie z przyłączeniami źródeł wytwórczych, że my stanowimy dla nich problem, bo coś chcemy, bo coś trzeba zrobić, bo trzeba wykonać pracę.
Ale to chyba nie jest twoje wrażenie, bo tak jak rozmawialiśmy z tą kancelarią, to jednak wystarczy pismo, przedstawienie operatorowi właściwie argumentacji prawnej. Nawet to szybkie pismo wystarczy, że nagle wniosek da się rozpatrzyć. Jednak widać, że odmowa jest automatycznie na kolanie pisana.
Tak, i tutaj warto właśnie podkreślić, jakie my mamy prawa, a jakie ma obowiązki operator systemu dystrybucyjnego.
Dokładnie. I tutaj najważniejsze, operator zapomina o prawie energetycznym, dokładnie o artykule 7, gdzie w pierwszym punkcie, zobaczmy teraz na ekranie, zobaczmy, przedsiębiorstwo energetyczne jest zobowiązane do zawarcia umowy o przyłączenie do sieci z podmiotami ubiegającymi się o przyłączenie do sieci na zasadzie, uwaga, równoprawnego traktowania i przyłączania. W pierwszej kolejności instalacji odnawialnych źródeł energii. Oczywiście tutaj widzimy dalej zapisy o tym, że wymagane są niezbędna infrastruktura techniczna. I co nam tutaj zwraca uwagę kancelaria? Po pierwsze, Od razu odpisujmy argumentację prawną, że się z tym nie zgadzamy z odmową, ale często operatorzy powołują się w takim szybkim piśmie na jakąś bliżej nieokreśloną ekspertyzę, że nie mamy warunków technicznych.
Albo wprost piszą, że jest po prostu brak warunków technicznych bez argumentacji. I tutaj warto podkreślić, że muszą nam uargumentować, z jakiego powodu nie widzą tych warunków, tych możliwości technicznych.
Dokładnie i dzięki temu, tak jak mówi nam kancelaria w rozmowie, i to co widzicie Państwo również w artykule na portalu globenergia.pl, to jednak można przełamać ten impas w ten sposób. Jeżeli odmowy są jednak, stają się faktem, no to można je zakwestionować i wytwórca musi zgłosić sprawę do prezesa URE. I tutaj jedna sprawa jeszcze mnie, która bulwersuje, bo <clears throat> tak automatycznie OSD odmawia, prawda, przyłączenia do sieci, ale sami, <clears throat> oczywiście wiem, że co innego spółka obrotu dystrybucyjna, ale nawet wracając do tego Tauronu, sam odpala ostatnio, chwali się 8-megawatową farmą fotowoltaiczną własną w Zachodniopomorskim. Więc coś tutaj nie gra.
Tak, ciekawe jak tam było z warunkami przyłączenia. I czy też w pierwszej chwili dostał odmowę.
Czy też im odmówili i Tauron musiał brać kancelarię prawną?
Ale wróćmy do meritum, że po pierwsze ta odmowa ze względów technicznych musi być uzasadniona. Czyli nie może być tylko lakoniczny zapis, że jest brak warunków technicznych. Co więcej, jeżeli my wnioskujemy o 1 MW, a nie ma warunków technicznych powiedzmy na ten 1 MW, to operator jest zobowiązany powiedzieć nam, do jakiej mocy mógłby nas przyłączyć. Czyli nie może nam wydać warunków tylko, że nie, ale powinien powiedzieć nie, tyle nie, ale taką moc możemy. Z kolei jeżeli faktycznie nie ma już tych warunków technicznych ani ekonomicznych, no to operator jest zobowiązany do tego, aby nam powiedzieć, kiedy i w jaki sposób rozbuduje tą sieć, że to przyłączenie po prostu będzie tak, kiedy ono będzie możliwe.
Bo nie może nam permanentnie odmówić tego.
I tutaj warto wiedzieć o tym, że takie prawa mamy. Niestety troszeczkę powątpiewam, czy zawsze bez wsparcia jakiejś kancelarii prawnej, niekoniecznie tej, ale jakiejkolwiek specjalizującej się w prawie energetycznym uda nam się przebrnąć. Szczególnie jeżeli mamy większą moc i w tym pierwszym zderzeniu dostajemy taką odmowę, warto zasięgnąć opinii prawnej i pewnie w bardzo wielu przypadkach uda się pozytywną decyzję uzyskać, szczególnie jeżeli właśnie tą argumentacją operatora jest to, że miejscowy plan tego nie przewiduje, bo faktycznie te miejscowe plany nie są jednoznaczne i też bardzo często operatorzy interpretują to na swoją korzyść, nie zawsze zgodnie z literą prawa, więc tutaj warto o tym pamiętać i warto pamiętać też o tym, że niedawno zmieniła się ustawa i jeżeli mamy instalację na dachu, no to wtedy miejscowy plan w ogóle nie musi przewidywać instalacji OZE. I też dopuszczam taką sytuację, że operatorzy nie do końca mogą znać już tą nowe przepisy prawa.
No i tutaj wracamy znowu do tego systemowego rozwoju polskiej energetyki, co też szczególnie mnie osobiście tutaj bulwersuje, bo Dopiero co jesteśmy po aktualizacji, nowelizacji prawa ustawy o OZE, gdzie w zasadzie no, wyhamowaliśmy potężnie, wyhamujemy rynek prosumencki, a tutaj takie 25% odmów dla dużych instalacji no, hamuje rynek OZE, bo jaki nam rynek OZE został, ten elektryczny? No na pierwszym miejscu w Polsce wyprzedziła fotowoltaika właśnie energetykę wiatrową. Energetykę wiatrową, którą przypomnijmy, jest zamrożona ustawą 10H. Czyli tak, zatrzymaliśmy energetykę wiatrową 10H, zatrzymaliśmy rynek prosumencki fotowoltaiki i teraz próbujemy zatrzymać rynek dużej OZE, może tylko dla przedsiębiorców prywatnych, gdzie w tej OZE zanotowaliśmy 7 gigawatów mocy.
Mhm. Ale tutaj jest jeszcze jeden taki wątek, bo gdzie te odmowy są takie najbardziej bulwersujące i uderzające? Wtedy, kiedy mamy jakiegoś przedsiębiorcę, który ma produkcję i ma już istniejący przyłącz, powiedzmy o dość dużej mocy, megawata. No i chce zrobić sobie instalację fotowoltaiczną, żeby obniżyć rachunki, gdzie już ten przyłącz istnieje na pobór w takiej wielkości i dostaje odmowę, że na wprowadzenie nie może. Bo gdzieś jest zaplanowana farma kilka kilometrów dalej, przyłączona do tej samej linii średniego napięcia i ona już mu tą moc zabrała. I tutaj faktycznie należałoby, konieczne są pewne zmiany legislacyjne, że w mojej ocenie to jednak, jeżeli ktoś już ma moc przyłączeniową na pobór, to powinien być w jakiś sposób traktowany priorytetowo.
No ale przecież przedsiębiorstwo i tak liczy głównie instalacje na autokonsumpcję, więc dużo zużyje u siebie.
Dokładnie. Dokładnie, dokładnie. I tutaj jak najbardziej są potrzebne pewne zmiany legislacyjne, bo te odmowy nawet się zdarzają wtedy, kiedy jest deklaracja. Znaczy w ogóle tu nie ma też takiej procedury, że ja deklaruję, że po prostu dużą część energii skonsumuję na potrzeby własne.
Na koniec dzisiejszego przeglądu ciekawostka, nowy pomysł w walce ze smogiem. Otóż mieszkańcy Kalwarii Zebrzydowskiej muszą się liczyć z hukami, z głośnymi hałasami do 15 lutego. I co się tam dzieje? Akademia Górnicza Hutnicza w Krakowie prowadzi testy urządzenia, które ma pomóc nam w walce ze smogiem. AGH ustawiło w Kalwarii Zebrzydowskiej generator fali uderzeniowej, który to jest taki rodzaj działa, który ma wyszczelić w powietrze falę dźwiękową, która ma wypchnąć nam te mikrocząsteczki smogu powyżej tej magicznej wysokości. I stąd się biorą te huki, ponieważ to działo jest codziennie odpalane. Po tej procedurze badane jest powietrze za pomocą drona i czujnika i okazuje się rzeczywiście, że redukcja pyłów PM10 już na wysokości nawet 100 metrów jest o 20% zredukowana.
I co jest ciekawe, bo sam projekt rzeczywiście jakieś skutki daje, chociaż szczerze mówiąc nie trzymam kciuków za ten projekt. Dlaczego? Bo jednak uważam, że realizacja uchwał antysmogowych i walka ze smogiem to przede wszystkim likwidacja kopciuchów.
No zdecydowanie tak, znaczy cieszę się, że tak powiedziałeś, bo już liczyłem, że jesteś bardzo zadowolony, że taka technologia jest testowana, bo ty mieszkając w Obwarzanku Krakowskim wystrzelisz ten smog wyżej i on zepchnie go do mnie do Krakowa, gdzie mamy czystsze powietrze. Ale też przechodząc do meritum, jako rozwiązanie doraźne, tymczasowe, no to jest coś ciekawego, ale niemniej jednak nie możemy zapominać, że to nie może zablokować tej walki ze smogiem, która, tak jak wspomniałeś, permanentnie możemy smog wyeliminować tylko wymieniając kopciuchy. Tutaj trochę ubolewam, nawiązuję do naszego wcześniejszego odcinka o tym, że coraz ciężej z przyłączami gazowymi i tu wysokie ceny gazu plus problem z przyłączami mogą tą walkę wyhamować, ale mam nadzieję, że ktoś nie wpadnie w pewnym momencie na pomysł, że z uwagi na te problemy, no to będziemy strzelać albo wpadniemy jeszcze na inne pomysły, żeby po prostu przedmuchać ten smog gdzieś dalej i pozbyć się problemu.
Będziemy strzelać. Ale jednak oczywiście, proszę Państwa, powiedziałem to z przekąsem, jeśli chodzi o AGH. Ja naprawdę tutaj liczę na to, że się uda i trzymam kciuki, żeby się AGH rozwijało i prowadziło projekty, ale naprawdę nie chciałbym, żeby zaskończyła się walka ze smogiem jakimś produktem zastępczym.
Tak, szczególnie, że przykład Krakowa jednak pokazuje, że taka masowa wymiana źródeł grzewczych no, daje efekty w skali nawet nie dekady, ale w skali kilku lat.
Ale przyszedł mi do głowy tutaj jednak duży haczyk jednak z tą walką ze smogiem. Dwa odcinki temu, mam nadzieję, że tutaj link wkleimy, rozmawialiśmy o celach OZE, jakie Polska spełnia. I być może to jest, przypomnijmy, że główne OZE w Polsce produkujemy z kopciuchów, bo zaliczyliśmy drewno kawałkowe jako ten cel. Przebiliśmy wszystko, fotowoltaikę, geotermię, energetykę wiatrową, prawda? I tutaj jest coś niebezpiecznego, ta walka ze smogiem. Przypomnijmy, że możemy nie realizować celów OZE. Więc może jednak będziemy musieli strzelać z tego działa.
Tak, choć jeżeli miałbym wybrać nie zrealizować celu OZE na papierze, bo to jest takie <laughs> zrealizowanie na papierze, a mieć czyste powietrze, to wybrałbym to drugie.
To tyle w dzisiejszym przeglądzie, a przypominamy, że będzie można spotkać się z naszą redakcją 23 i 24 lutego podczas targów w Enek, specjalnej strefie redakcji GLOBenergia, mieście OZE.
Zapraszamy.